No i przyszły upały. Trzeba jechać nad morze. I żeby pojechać w jakimś dobrym komforcie, trzeba mieć jakąś małą lodówkę do samochodu. Kupiłem taką lodówkę na Amazonie. Nie wiem, co to za firma. Astral. Tu są parametry. Kolory były trzy. Biała, czarna, niebieska jest. Tutaj jest uchwyt na dłoń. Całkiem nieźle. Z tyłu jest zasilanie, więc po prawej stronie to jest 230, tu jest zapalniczka i przełącznik, którym włączamy. Tu jakieś parametry są, tak. Z tyłu wentylator. Tutaj żeberka, pewnie jakieś chłodzące, zawias. I tutaj jest taki duży klip do otwierania. Jak to się otwiera? Aha. Z przewodów widzę, że jest przewód do zapalniczki, ale chyba nie jest to taka duża odległość, żeby na przykład starczył do bagażnika. No, fajna taka półeczka. No i troszkę tutaj wejdzie rzeczy. Jest opis. Długość przewodów jest bardzo nikła. Ten przewód od zapalniczki no, mógłby być trochę dłuższy, przynajmniej z 1,5 metra. Bardzo krótki. Teraz podłączyłem zasilanie sieciowe i po przełączeniu w górę mamy tryb chłodzenia. Należy odczekać jakiś czas i będzie nam chłodziło. Trzy śrubki na zawiasy. Taka chińska lodóweczka, ale bardzo przyjemna.